To jego puste posłanie. Chce mi się wyć! Wyć jak pies.
Mnie też się chce wyć.
Jesteś pewien?
Nie. Zresztą nie dałbym rady.
Właśnie. Twoja inteligencja jak zwykle paraliżuje sfery uczuciowe. Im większa inteligencja, tym mniej uczuć.
Bardzo mi przykro.
No to co mam pisać?
Napisz tak. Zaginął pies. Duży. Płowy.
Jaki płowy?
No maści płowej, jeżeli wolisz.
No nie jest płowy. Jest szary.
No skąd? Nie jest szary, jest płowy. Maści płowej jest.
Bo nigdy nie patrzyłeś na swojego psa. Nie zauważyłeś, że jest szary?
Kochanie, mamy go 8 lat, codziennie mu się przyglądam i widzę, że jest płowy. No przykro mi, płowy jest.
Obiektywnie jest szary od stóp do głów. Jak mysz, jak osioł i tyle. Jak duży szary wilk. O, najlepszy dowód, że mówimy do niego wilku.
Nie, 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 nie. Ty mówisz do niego wilku, a ja nigdy nie rozumiałem dlaczego. A dla mnie on jest płowy, no nie przekonasz mnie. Jakbym go widział, zresztą widzę go, widzę go. Jest płowy? Jest płowy? Jest płowy? Jest płowy.
Ja też go widzę.
No.
Mojego wilka. Mojego szarego wilka.
No dobrze, dobrze. To napisz tak. Zaginął pies, duży, szaropłowy. No bo jak napiszesz szary, podczas kiedy on jest płowy, to nikt się nie zorientuje, że to nasz. Hmm?
Dobrze, napiszę szaropłowy.
Tak, napisz, napisz. Zaginął pies duży, szary.
Straszne, że on nie wraca. Boże, widzisz, miałam rację. Rasy?
Co ty, on nie ma rasy, to nie jest rasowy pies.
Czekaj, w czwartek wieczorem o godzinie 22:30 podaj nasz numer telefonu.
No oczywiście.
Moją komórkę.
Jak chcesz.
A twoją?
Może być, no.
Podam też twój numer do pracy.
Nie, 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 bo to będzie za dużo numerów, ludzie nie będą wiedzieć, gdzie dzwonić.
Znaczy, to podam nasze adresy mailowe.
Może jeden wystarczy.
Litości, zadzwońcie do nas.
<laughs> Nie pisz litości, no.
Co, dlaczego?
No bo to jest śmieszne, no.
Co jest śmieszne, że się kocha swojego psa?
No dobrze, ale każdy zrozumie, że kochasz psa, skoro wywieszasz ogłoszenie, tak?
To nie, niektórzy robią to tylko dla spokoju sumienia. Trzeba dać jakoś znać, że to ważne, przecież inaczej nikt nie zadzwoni.
Dobrze, dobrze, to napisz pilne.
Co pilne?
No pilne.
Uważasz, że to wystarczy?
Pilne?
No dobrze, skreślam litości. Piszę pilne.
Pilne. Bardzo pilne, bardzo pilne.
Bardzo pilne. Kochamy naszego psa.
Wspominać coś o nagrodzie?
No jasne, przecież nikt nie zadzwoni bez nagrody, no.
Nie, no jest jednak trochę szlachetnych ludzi, którzy nie robią tego dla nagrody, tylko z życzliwości.
No wiesz, ale to są... Tak, ja wiem, ale to są ci, którzy, wiesz, lubią, kochają psy, a inni, jak nie będzie nagrody, to nikt nie kiwnie palcem.
No to piszę wysoka nagroda.
O, widzisz, to brzmi zachęcająco.
Pisać ile?
Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie warto. Zresztą my musimy o tym wszystkim pomyśleć, przedyskutować, to zastanowić.
Ja jestem gotowa przeznaczyć na to dużą sumę.
Kochanie, ale ja też, ale teraz nie ma czasu, za chwilę nie będzie już nikogo na ulicy. Pokaż mi, to jest... Dobrze, to idę to przywiesić na bramę.
Czekaj, trzeba dać jeszcze zdjęcie.
Jak? No teraz jest tu ciemno, już nikt tego nie zobaczy.
Dobra, pójdę z tobą.
Nie, nie, nie. Jak ktoś zadzwoni, lepiej, żebyś była tutaj.
No tak, masz rację, masz biedny psiunia. Gdzie teraz jesteś? Co robisz? Płaczesz? Myślisz o swoim posłaniu? Dlaczego odszedłeś, wilku?
Dziękujemy bardzo.